Wszyscy dbamy o bezpieczeństwo naszych bliskich. Z aplikacją for family to bardzo proste. for family to aplikacja dla Twojej rodziny, dzięki której będziesz spokojny o swoich bliskich. Dzieci, rodziców i dziadków. for family ułatwi Ci opiekę nad osobami szczególnie Ci bliskimi i potrzebującymi pomocy. W łatwy sposób utrzymuj stały kontakt z podopiecznymi. Funkcja Alert S O S pozwoli zareagować w razie zagrożenia. Wystarczy, że podopieczny przytrzyma jeden przycisk z tyłu telefonu, by wysłać wiadomość z prośbą o pomoc do opiekuna. Dzięki funkcji Łatwe wiadomości głosowe możesz komunikować się z podopiecznym za pomocą wygodnych do odsłuchania w dowolnym momencie wiadomości głosowych. By je odsłuchać, wystarczy jedno kliknięcie. Natomiast by wysłać, wystarczy przytrzymać klawisz numer pięć. Funkcja zdalne dodawanie kontaktów pozwoli Ci na przesyłanie kontaktów z telefonu opiekuna na telefon podopiecznego. A funkcja zdalne ustawianie przypomnień pomoże Ci ustawić przypomnienia na telefonie podopiecznego. Dzięki for family podopieczny nie zapomni o przyjęciu leków lub kolejnej wizycie u lekarza. Funkcja monitorowanie stanu baterii pokaże Ci stan baterii podopiecznego. A Ty pożegnaj na zawsze stres związany z niespodziewanym brakiem kontaktu. Aplikacja for family pozwoli Ci również ustalić przybliżoną lokalizację Twojego podopiecznego. Ale jak zacząć? Pobierz aplikację ze sklepu Google Play. Dodaj osobę, którą chcesz się opiekować. Zadbaj o zgodę bliskiego na lokalizowanie i bądź spokojny o bliskich, korzystając z aplikacji for family. Sprawdź dedykowane urządzenia for family. Do korzystania z aplikacji opiekun potrzebuje jedynie smartfonu z systemem Android pięć zero lub nowszym. Dla podopiecznego wybierz jeden z dedykowanych telefonów myphone, czyli myphone Halo Q z dużym kolorowym wyświetlaczem i wygodnymi przyciskami lub myphone Halo Q Plus z dostępem do internetu trzy G. Pomimo dzielącej Was odległości, z aplikacją for family już zawsze będziesz spokojny o swoich bliskich. Przypominaj, lokalizuj i dbaj o najbliższych. for family.